Spóźnione, ale nie mniej serdeczne lańsko.
Ale szczere!
Nie trzeci raz, a piąty raz. Danusia.
A gdzie mam z rowerem mam przyjść?
Nie, tu, tu, pniaczek.
Na słupek!
Przyniosę.
O matko jedyna!
I tu głową w tą stronę.
Ale ja może kocyk przyniosę.
Tak, położyć elegancko. O tak. Głowa do góry, tam. Pasuje cię na turystę kolarza. I ja. Proszę cię bardzo, masz dyplom. Oj, tu, ale ci wpiszę datę.
Dobra.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Dziękuję bardzo.
Poczekaj. Tu ma, a tu masz prawo sobie na rower przyczepić.
Aha, dziękuję bardzo, dziękuję.
Dobra.
Kto ma, to ma. My jeszcze musimy jechać do Międzyzdrojów.
No, to teraz Piotrek. Dobra, dobra. Podusz- wyciągać poduszkę z gaci. Maskował się, maskował, ja trochę zapomniałem, on się maskował. Pasuje cię na turystę kolarza. Proszę bardzo.
Trzeba było głośno.
Poproś Ali, to ci wpiszę.
Nie było słychać.
E, tak, tak. I e, jeszcze jedną. I teraz e,
Jeszcze raz, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Uuu, jak zęby wyszczerzył.
Piotrek, jeszcze masz tutaj na rower, ale masz tu z, z symbolem Międzyzdrojów. O! I teraz Danusia, też masz symbolem na rower z Międzyzdrojów. Masz herb Międzyzdrojów jest.
Dzięki, dzięki.
Tu.
Do góry, tu, tu.
E, ja, Jadzia Łomańska. Gdzie jest?
Jadzia Łomańska.
O kurczę, gdzie mi się maskuje? Tu masz, masz tutaj na e, rowerek, a oprócz tego
Za, zaległy dyplomik
Zaległe.
zaległe, dzięki te, ale dzięki temu masz nawet zalaminowane.
pasowania. Bo pasowana była.
No, no, ojej.
E, teraz ko, kolejną osobą, która jest po raz trzeci z nami, be, o, już bez bicia idzie. A, twarzą w dół ładnie. I pa, pasuje cię na turystę. To dajcie kawę gałęzi w zęby, bo się język. Głowa do góry! Pasuje cię na turystę kolarza. Proszę bardzo, masz tutaj, poproś Ali, to ci datę wpiszę. E, I tutaj możesz na, e, na rower.
Proszę.
A.
Bukiet róż.
No.
Znakami rowerów nie kradną.